Siemano, dzisiaj w tym filmiku rajdujemy sobie bazę na zimie. Taki dość ciekawy rajdzik był, także no zapraszam do oglądania.
Pierwszej.
Ej, macie ognisko? Kit starta, weźcie ognisko i trzeba to przewalić. Żelazo, bo da się drabinkę sobie do góry zrobić przecież.
To kto jedzie po ceki?
Rzućcie się. Ler.
Ja mogę zostać, to sobie pójdę coś do jedzenia ogarnąć.
Ja też bym sobie jedzenie szybko ogarnął. Ale kurwa, jak trzeba jechać, to mogę pojechać.
Ej, nie rób drabiny pod drabinę, bo szkoda materiału. Co jedną rób, tak wiesz, przerwa, o właśnie. Starczy, starczy już, dolecisz.
Dobra, totem jest tu. Pod tą skałą.
No tak, tak. No. A ja chciał co?
A jest gdzieś się schować?
Tutaj się da coś zrobić? Nie.
Skałą.
To jak no.
A nie, jest. Umiera.
Czekaj, bo zginął. Aha, nic nie miał. Dobra, to idziemy na górę. Ceki tutaj są? Są.
Ta, dwie mam na sobie.
Dobra, porozdzielam je. Możemy iść. Chodźcie.
Tak, wszyscy mamy resztę.
Bo myślałem, że w tamtej bazie ustawiłem sobie.
Kasków nie ma. Ten ma tylko kask.
Ja bym skakał.
Myślał. Ja do ciebie tepnę.
<laughs> Okej.
Lagi coś. Dobra, wbijamy. O, a garażyk tu mają już, ty.
O, większość autów school. Ej, to jak w dół można zejść. Garaż otwarty.
No.
Kolejny otwarty. Kolejny otwarty. Ten już zamknięty.
Mhm.
Wychodzimy garażem.
Można wyjść garażem. Ale czy to jest ostatnia brama?
Dobra, jestem.
Nie, jeszcze dwie są bramy. To chodź tu już na górę.
Ale powinno
Dwie bramy.
Dobra.
wystarczyć dwie.
Rajdujecie już?
No.
Tak, już normalnie wejść.
O, ktoś ceka, ktoś ceka.
Dostaliśmy się do garażu.
No to my.
O, żartowałem, walekałem, żartowałem. Coś przyjechało.
To my. <clears throat> My jesteśmy w garażu już.
Ej, wiesz kogo to jest auto? Toxic Lemon.
To jest ostatnie?
Już ci mówię.
Ty, Renatka, weź może przy okazji ceki.
Tak.
Już skoczyłeś.
Ostatnia brama.
Weź ceki i chodź.
A nie masz już tak na sobie?
Ja tylko dwie wziąłem.
Dobra.
Ile my wziąć cek?
Cztery?
A nie mamy tutaj wejścia, czy ja to muszę chwilę wpisać.
Pokazać ci coś? Łap.
Ja całą benę ściągam z tych aut.
Ja już ściągnąłem.
No tam było 34.
O, Karolcia.
No.
No to jego przyjeżdżaliśmy dzisiaj.
Autko.
Już jest wyjście?
Dobra, biorę 4.
To jest dach mały pod tym, ty, tam są malutkie dachy pod tym. Zobacz sobie.
Ale też czasu.
Wyjdziemy tym, to chodź. Jak coś, to tym zejściem chodźcie już na dół.
Są dwa dachy tylko mamy.
Jest skrzynka, kto to?
To ja, tam było.
Tutaj też jest.
Renatka, idziesz?
No wy tutaj na dół mam spaść?
Mhm.
Tak, skocz na dół.
Na dół i potem też ty w dół idziesz.
Jestem tutaj w garażach i teraz gdzie mam iść?
Tutaj, chodź.
W dół dalej?
Na dół zejściem.
Chodź, jeszcze chodź. Ja nie przejdź go.
I plantuj na bramę. Obojętnie gdzie.
Wszystkie były otwarte, tutaj trzeba było wysadzić jedną.
Dziwne.
Bo żeby na podwórko wejść.
Dobra, walimy.
Podwórko? Nie.
No jeszcze kolejna, serio?
To?
Ale ktoś tu się już vlogował.
Tato tutaj mają bazę.
Tu są jakieś drzwi. Może tu będzie.
Nikt się nie wylogował.
Czekaj.
To może mają odrodzeniówkę.
Ej, czekaj.
Kolejnych drzwi nie widzę.
To nie jest nasze auto?
Tak, to jest nasze.
Wal na tamte drzwi, wal na tamte drzwi, Renatka.
Na tamte? Tu?
No, na tamte.
Na drzwi czy na beton?
A drzwi.
Na drzwi, obojętne.
Chyba.
Może tu odro mają. Ej, ale tak bramy daleko zrobili, że widać, gdzie są bramy.
No, zabieram paliwo.
O, tam jest jeszcze jedna. Zamurowana. Nie, są skrzynki.
A jeszcze jedno.
Tak, drewno już jest.
Czy tam jest coś?
Walcie, walcie na drzwi. Tu będzie ich odro gdzieś.
Dobra.
Chyba będzie trzeba na płotek chodzić.
Są ceki, macie?
Ja mam.
No, Renatka ma.
To wal u góry, tam wal u góry, tak jak najdalej tam. Albo tutaj na dole, tu splantuj, pomiędzy, na tamtą, wiesz, ściankę, tak. Albo może być, może być.
Tak może być?
Ile masz cek na sobie?
Jedną jeszcze.
Za niedługo będzie trzeba znowu jechać po ceki.
Ale nie, tam jeszcze są w bazie chyba z 3, 4.
Czekajcie. Można się zbustować dachem iść. Zależy jak drzwi idą.
A to nie jest za małe? To chyba za małe jest.
Dobra, walcie, walić to, lecimy drzwiami.
Ej, czekaj, czekaj, ja bym zrobił tak, że ej, patrz, tutaj cekę zaplantował i zaplantował tam na podłodze i wtedy byśmy mogli przeskoczyć to.
Zróbcie dzień.
Czekajcie, dzień.
Że tutaj plantujesz nisko, wskakujesz na nią i plantujesz tam na podłodze. I powinno wywalić właśnie sufit, że przeskoczysz.
Poczekaj, tylko to jest odrodzeniówka, to nie jest główna baza. Bo widzę betony.
Chyba że sadzimy na bramy garażowej i wychodzimy na zewnątrz. Tam jest chyba ostatni, tam są dwie jeszcze bramy.
Nie wiem, jak chcecie, ja mam na sobie jedną cekę, to jak chcesz takie coś wykonać, to musi być jeszcze jedna.
Ale za tą bramą jest jeszcze jedna brama, także i tak nie wyjdziemy.
Spodnie mi spadły.
Ale gdybyśmy wzięli ten totem, to byśmy mogli sobie autami wyjebać normalnie.
Jak coś, ja po ceki kliknąłem. Cztery ceki jeszcze mamy.
To co, walimy tą autorkę dalej?
Ale walimy górą, czy walimy normalnie drzwiami?
Zależy jak oni drzwi zrobili, no to jest to, bo wejdziesz górą i tam może nic nie być.
Pytanie, szczerze powiedziawszy, ja bym jebnął im tą główną, bo na chuj nam ich odrodzenie, jak ich nie ma.
No właśnie. Ale musimy teraz znowu ileś cek zmarnować, żeby wyjść. A bramami nie wyjdziesz teraz.
Nie chyba.
Bramami nie wyjdziesz z tego powodu, że te bramy prowadzą od razu prosto na wyjazd.
Tam je ukradł rzeczy. Podaj mi spodnie.
Trzeba by było dachami walić.
Podaj mi spodnie. Coś.
Nie zebrałem ich.
No masz. Masz.
Tak, Pikusia wyjebie.
No co ty mnie?
Jak tam, szefie, wygląda?
Jakieś drzwi. Nie wiem, czy fejkowe, czy co.
Czekaj.
Tam jest drabinka.
Nie, tu jest fake, bo jest nierówno. Gdzie jest drabina?
O, za tymi drzwiami.
No patrzcie, jakie tu jest puste.
Walimy tutaj, bo jakbyśmy zaplantowali na górę, to drabinę byśmy mieli pewnie.
Ale co nam da tu?
Nie wiem, może na górze jakieś wejście jest, może na zewnątrz wyjdziemy.
Nie wiem.
Wiadomo, to
Żebyśmy nie musieli wiercić niczego.
Dobra, walić to. Walcie teraz tu. Walcie. Tak jak ja plantowałem tam.
jak najdalej.
Tak, jak najdalej. Patrzę te betony, ale my nawet nie jesteśmy blisko ich maina, bo nie widzę dachu. To jest teraz strasznie duże pomieszczenie, nie wiem, co to ma być. Widzicie?
O, wychodzimy na zewnątrz.
No, wychodzimy na zewnątrz.
Tutaj co jest?
Jak zamurowane.
A, jakbyśmy wysadzili, byśmy byli w tym samym miejscu.
Jak zamurowane.
Dawajcie na zewnątrz. Ej, dawajcie do mnie. Drabinką. Jestem na górze.
Gdzie?
Na górze jestem. A, tutaj macie drzwi otwarte.
Tutaj możemy wejść, patrz.
Nie. Macie środkiem.
Co?
I patrz, właśnie tutaj teraz będzie totem. Tam na dole. Walimy drzwiami.
Gdzie?
Tutaj patrz, weź do środka. Tu.
Mhm, jestem.
No i tam, ponieważ to jest właśnie pod skałą i tam jest zejście w dół. Muszą mieć tam.
Czekaj.
Zależy jak to zbudowali, ale na pewno tam gdzieś.
Baza jest tu. Patrz. Nie tam, gdzie ty mówisz, tylko tu zobacz sobie te dachy, jak jest na samym dole dach położony.
Ale.
A, no w sumie tam jest dziura. Walić cement?
No nie wiem, co tam XD.
Ej, cement tutaj sadzić, czy jak?
Chyba cement.
I'm so hungry.
Czekaj, jaki ten cement tu jest.
Mały cement.
Kuźwa.
Dobra, zaplantuję przy rogu.
49.
Dziwna ta baza.
No dziwno. No kłody to ja biorę na siebie.
Ja wrągi.
A resztę co nie bierzemy, to nie wywalamy.
O, jest zejście w dół. Czekaj, nie pchajcie mnie.
No i schodzimy tam.
Ale nie przejdziemy przez to chyba.
Ja tam workbench robię. Jest tam w ogóle jakaś skrzynka, bo ja nie widzę.
Nie będzie, musimy jeszcze wysadzić ten cement.
No to wal.
Chyba ten i przejdziemy, tak mi się wydaje.
No to wal. Mi się wydaje, że to jest jakiś fake duży.
Nie aż tak by się starali.
Jak to jest porobione jak gówno. Zero starań.
Znaczy na online to raczej by się wybronili.
Jak weźmy się robi.
Przejdziesz.
Czekaj, czekaj. Zejdziemy, ale... Chwila. Tam na dole nic nie ma. Nie, są skrzynki. Chyba. Nie przejdziemy.
Pokaż.
Nie przejdziemy, nie przejdziemy, nie przejdziemy.
Nie? To żelazo jeszcze muszę wysadzić.
Żelazo przed nami tam tu.
Ostatnio ceka. Ktoś musi kierować się i pojechać już.
Nie da się jakoś wyrzucać temu już?
Kurde, czekaj, zdefuj ją, panie.
Wyjdziesz? O, przejdziesz?
Wyjść nie mogłem. Ej, ale tam na dole jest wszystko poodkrywane.
Że ktoś będzie ich rajdował.
Idziemy.
Zejście na dół mamy, ale tutaj nie zejdziemy.
O, jest tam? Jest totem.
Dobra, to rozwalaj.
Tatuj. Że nic nie ma tu.
No.
No.
Co tu?
To był fake, nic nie.
Walimy im to do końca. Bijcie ten totem. Dobra, wychodzimy. Walimy.
Pewnie mają tam, ej, pewnie mają tam, gdzie mówiłem.
No to walimy tamto.
Tylko żeby po takiej ktoś musi...
No to musimy się... Nie wiem, kto jedzie. Mi się chce tak, że my
No ich autem już możemy. Chyba.
Nie, mamy autorkę do małych.
Nie? Za murem jestem. Ej, wyjdziemy autami. Na górę trzeba wejść.
Chce wam się jechać?
Tylko że tutaj dużo dachów będzie.
Ale czekaj, tutaj są dwie pary drzwi i duże betony.
Weź na dach.
Nie mam no to.
Weź na dach.
Zaraz wejdę.
Nie, nie mogę.
Wszedł.
Nie.
To może zabuduję. Coś mnie zblokowało.
Dobra, biorę na siebie 9. 9.
Tak mniej więcej pod koniec, albo tak środek. To może być.
Tutaj wolę.
Tutaj jeszcze są schody.
Na pewno.
Nie ma.
Nie, bo jak dali te ukośne, to schodów nie można dawać.
Bo dostaną bana.
No.
<clears throat> Dostaną bana.
Dostanę bana na płytę główną.
No. Śmierdzą jak Tigera gówno. Ich nawet kobra nie kocha.
Ale żal.
Słyszę, że jednak tutaj chyba dwóch będzie.
Ani czy wybuchnę.
Możliwe.
Chyba tak. Wiesz?
Poczekaj.
Rzuć ceki. Albo zaplantuj jedną wyżej.
Przy wychodzeniu z bazy będziecie widzieć taką małą szczelinę. To nie moja robota.
Czekajcie, tu są już duże dachy.
Inne?
Zaplantuję na ten tu obok.
Panie, wypuszczę go teraz.
Piękna. No kurwa.
A nie wyjdzie.
<laughs> Za wysoko cekę dałeś.
<laughs> Zdążył.
Oj, lipa.
Czemu?
Nie wyjedziemy autami teraz.
I teraz znowu.
Te kropki zbugowały.
<laughs> Troszkę za szybki.
No i teraz to ja cię nie wypuszczę, chamie.
<laughs>
Macie klucz do pojazdu?
Oj, Renatka, Renatka, uciekł.
Zdążył.
O, skrzynki.
Jest totem, jest totem.
Ale wskoczyłeś?
Skrzyneczki, skrzyneczki. Czekajcie, czekajcie.
Cekę musisz rozmontować.
Gdzie ty masz tutaj totem?
I mi otwórzcie.
Czekaj.
Gdzie ty masz tu totem?
O kurde. No tutaj jest tam gościu.
Dobra, zaplantuj cekę.
Czekaj. A nie wszyscy naraz.
To otwórz ścianę.
Dobra. I otwórz ścianę teraz nam. Nie otwieraj, nie otwieraj skrzynek. Otwórz ścianę nam.
Nie, nie otwieram.
Nie, on musi zobaczyć.
Czekaj.
Ja chcę zobaczyć.
O.
O, pas.
Auto leci.
Jest.
O, o.
Dużo pomp, dużo stafu.
Jak wy to sadzicie?
Dobra.
A, wy na dole jesteście, jeszcze nie jestem.
Magda i GT.
0 C 0 D to. 0 C 0 D.
To wszystko, może wszystko wykorzystamy.
Siekiery, kilofy to bierzemy. Uszan.
To co, teraz to przy respie?
Tak nam starczy.
Otwierajcie to.
Patrzcie, dobra.
Jeżeli już wytrzymałeś do końca i film Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę, zostawić suba i oczywiście napisać coś w komentarzach. Także dzięki i do następnego filmiku, cześć.